Witam wszystkich po dość długiej nieobecności. Po pierwsze, w pierwszej kolejności czekałem do poniedziałku, żeby spotkać się z informatykiem, który miał mnie poinstruować, jak robić filmiki, żeby one były na całym ekranie, a nie tylko taki wąski pasek, co no, by było lepsze dla Was, dla odbioru. Spotkanie odbyło się we wtorek. W momencie, kiedy filmik montowałem, kiedy już miało być tak, jak miało być, doszło do wypadku, a mianowicie córka miała wypadek samochodowy. Kompresyjne złamanie kręgosłupa, złamanie żebra. Jedyne szczęście w tym całym nieszczęściu to jest to, że rdzeń kręgowy nie został naruszony, nie jest naruszony, wszystkie czynności ruchowe zachowane, ale mimo wszystko okres, no minimalny okres leczenia to jest 3 miesiące. Kto miał z tym styczność, to wie, że no, nie jest to temat ciekawy. Oczywiście poinformowałem trenera, że nie będę przez tydzień wykonywał ćwiczeń, bo nie miałem do tego głowy, ogromny stres. Dziękuję trenerowi za to, że podesłał mi ashwagandha. Ashwagandha, podesłał mi linka. Jest to lek ziołowy, lek, może nie lek, suplement ziołowy, który w tych dniach takich, gdzie człowiek gdzieś tam, no takie życie w stresie, pomaga, ułatwia. Dzisiaj to już do mnie doszło. O, tak to wygląda, proszę bardzo. Po tygodniu wrócę do tematu i powiem, czy jakoś tak jestem spokojniejszy, czy nie. Ale na pewno będę brał, zobaczymy. Tak jak wspomniałem, ktoś, kto gdzieś tam żyje w stresie, a teraz mam ogromny stres, ma to ułatwić i jakoś tak spokojniej przejść przez ten czas. Od poniedziałku zaczynamy na 110%, dlatego że chciałbym troszeczkę nadgonić to, co straciłem. No i pierwszy filmik wjeżdża w poniedziałek, najpóźniej we wtorek. Więc do zobaczyska, pozdrawiam.